Ustawa, którą omawiamy, powinna się nazywać tak naprawdę ustawą o hipokryzji polityków. Ten, kto naprawdę jeździ po mieście pięćdziesiątką, niech pierwszy podniesie rękę w głosowaniu. Już obecnie przepisy są oderwane od rzeczywistości, a kto chciałby się upierać, że jednak naprawdę ich przestrzega, to proszę o podanie numerów rejestracyjnych swojego samochodu i adresu, gdzie parkuje, to to sprawdzimy. Więc mimo że już obecne te przepisy są, to jest raczej zbiór legend, baśni z alternatywnej rzeczywistości, to wy w imię taniego populizmu modnego obecnie podbijacie stawkę absurdów jeszcze wyżej. To, co naprawdę łączy całą zjednoczoną lewicę tego parlamentu, czyli PiS, P O, P S L i tę ostatnią lewicę, która jako jedyna nie, nie wstydzi się tego przyznać, to jest ideologia antysamochodowa, przekonanie, że kierowcom należy dokuczać tak długo i na tak wiele sposobów, aż im się odechce jeździć autem. Człowiek w samochodzie to jakiś taki podejrzanie wolny człowiek, niektórzy w dodatku ośmielają się pętać jaśnie państwo w limuzynach pod nogami, więc jazda samochodem to powinien być przywilej władzy, a plebs niech zasuwa z buta albo ewentualnie autobusem. Nie miejmy złudzeń, ci ludzie chcą zniszczyć indywidualny transport samochodowy. To, co mówią w uzasadnieniu, to jeden wielki, niezrozumiały bełkot, ale to, co jest zrozumiałe, <clears throat> ale to jedno jest zrozumiałe, że kierowców trzeba nękać, wyzyskiwać, karać i obwiniać. I temu to właśnie służy. Sama sztandarowa zmiana tego projektu, czyli rzekome rozszerzanie pierwszeństwa dla pieszych, to jest taka tylko semantyczna żonglerka. Z jednej strony ministerstwo musi bowiem jakoś wybrnąć z tego, co tutaj nieodpowiedzialnie chlapnął w czasie expose premier Mateusz. Minister wie najprawdopodobniej, że to jest bez sensu. Minister wie, że to jest głupie, więc wymyślił jakąś taką scholastyczną dystynkcję, żeby udawać, że realizuje ten postulat. Ale ustawa nie mówi przecież o pierwszeństwie przed wejściem, co było zapowiadane, tylko w czasie wejścia. Ale według specjalistów sądowych już teraz nie ma wątpliwości co do tego, że moment wejścia jest już objęty zakresem obecnej regulacji. Wejście na pasy jest pierwszym momentem obecności na przejściu. Za wejście uznaje się przekroczenie li- linii krawężnika, więc dla przytomnego człowieka cała ta operacja jest w ogóle po prostu niezrozumiała. Nikt z posłów nie potrafi precyzyjnie wytłumaczyć, w jakim stanie faktycznym obecne regulacje nie przyznają pierwszeństwa pieszemu, a te nowe będą przyznawały. Dlatego przy całym zadęciu propagandowym, jakie tej drobnej, jaka te, tej, tej drobnej zmianie towarzyszy, istotny jest inny cel tej nowelizacji. Nacisk na organy ścigania, na przesuwanie winy za wypadki na kierowców. Już teraz tylko w siedmiu procentach przypadków policjanci uznają winę pieszego. W sądach to się czasem zmienia, ale w policjanci rzadko. Ponieważ nieodpowiedzialni dziennikarze i właśnie populistyczni politycy od lat sączą taką propagandę, która każe zawsze upatrywać winy w kierowcy.
Szanowni Państwo, proszę o ciszę i wysłuchajmy do końca wystąpienia.
Teraz w stu procentach będą winni kierowcy.
Bardzo proszę, panie pośle.
Tak, Przecież kierowcy i piesi, przecież kierowcy i piesi to ci sami ludzie, w zdecydowanej większości w każdym razie.
Pani poseł.
Jakim więc cudem ci sami ludzie, jako piesi, są zdaniem wyznawców tego antysamochodzizmu z zasady roztropni i uważni, a takie głosy przed chwilą słyszeliśmy tu od pani Dziemianowicz-Bąk na przykład, a, a jako kierowcy są z zasady głupi i nieuważni. Co więcej, wszyscy kierowcy bywają pieszymi, choć nie wszyscy piesi są kierowcami. Czym się różnią te dwa zbiory? Jakie grupy należą do pieszych, a nie należą do kierowców? No grupa pieszych jest szersza, bo należą do niej takie na przykład osoby niepełnoletnie, zbyt stare na prowadzenie pojazdu, yy, takie, które nie zdały egzaminu, niepełnosprawne intelektualnie albo fizycznie, albo takie, którym odebrano prawo jazdy, a także takie osoby, które są pod wpływem alkoholu albo innych substancji, im nie wolno jeździć, powinny z tego zrezygnować. Żadna z tych grup to nie jest grupa, po której należałoby się spodziewać statystycznie większej przezorności czy spostrzegawczości niż po grupie kierowców. Raczej przeciwnie. Więc skoro statystyki już teraz w przygniatającej większości przypadków obciążają winą kierowcę, to chyba jest coś nie tak z percepcją tych zdarzeń albo rozłożeniem obowiązków. Chyba już teraz wkładamy niewspółmierne
Przepraszam bardzo, panie pośle, przepraszam najmocniej. Szanowni państwo, panie i panowie posłowie, szanujmy się nawzajem. Pan poseł występuje, wygłasza stanowisko swojego koła. Czy możecie państwo to uszanować i przenieść rozmowę w kuluary? Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie pośle, kontynuować.
Więc już teraz nie, nie, niewspółmierne obowiązki wkładamy na, na kierowców, którzy wykonują trudniejsze zadanie, bo kierowanie pojazdem jest niewątpliwie trudniejsze niż chodzenie na piechotę. Samochód ma mniejszą zwrotność, dłuższą drogę hamowania, kierowca otrzymuje nie, nieporównywalnie więcej bodźców do analizy, trudniej mu zauważyć pieszego niż pieszemu samochód. I mimo to od lat w imię tego antysamochodzizmu próbujemy się kłócić z prawami fizyki, prawami neurobiologii oraz z własnymi statystykami, których niestety większość polityków po prostu nie potrafi czytać ze zrozumieniem. I ciągle zapraszamy pieszych i rowerzystów do testowania refleksu kierowców. I potem się dziwimy, że efekty są jakie są. Jako pieszy ja nie oczekuję, że samochody będą stawały na baczność, widząc mnie z oddali, tylko oczekuję raczej prawa do przechodzenia poza przejściem. Nie tylko w odległości powyżej magicznych stu metrów, która nie wiadomo skąd się wzięła, na własne ryzyko oczywiście. Oczekuję prawa do przejścia na czerwonym świetle, jeśli nic nie jedzie, na własne ryzyko. Tak jest w wielu krajach i bardzo dobrze. To uczy ostrożności, to przyzwyczaja ludzi do tego, żeby uważali na drodze. A przejście pięćdziesiąt metrów od pasów niczym się nie różni pod względem bezpieczeństwa od przejścia sto dziesięć metrów od pasów. Ale zarozumiali posłowie wszechlewicy samochodowej nawet tego prawa pieszym nie przyznali, odrzucając moje poprawki w tym względzie. Mimo że sami tutaj na Wiejskiej, między budynkiem U a budynkiem K, notorycznie przechodzą trzydzieści metrów od, od pasów i sygnalizacji świetlnej, ale po raz kolejny uznali się za lepszy sort ludzkości, a za rasę panów, a, a dla plebsu kręcą tylko coraz grubszy bicz. Składam poprawki, daję państwu szansę na poprawę. Poprzednio sam za nimi głosowałem, może teraz jednak jakieś opamiętanie przyjdzie. Vacatio legis już, już, już przeszło, jak widzę, już się posłowie zorientowali. Oczywiście, żeby nie przegłosować naszej poprawki, to PiS zamiast do pierwszego lipca przesunął do pierwszego czerwca, bo, taka, bo zasada jest zasada, tak nie można głosować za poprawką Konfederacji, ale może w innych sprawach się państwo zreflektują.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie pośle.